Zgodnie z obietnicą przedstawiamy Wam dzisiaj pełny kalendarz akcji Operacja Czysta Rzeka dwa tysiące dwudziesty pierwszy. W związku z tym, że mamy piąty dzień marca, odpalamy od godziny osiemnastej system do rejestracji sztabów i wolontariuszy. Od dwudziestego drugiego marca zaczynamy cykl akcji lokalnych, które potrwają do siedemnastego kwietnia i siedemnastego kwietnia odbędzie się akcja główna i finał całej akcji Operacja Czysta Rzeka dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Rejestrację sztabów zamykamy szóstego kwietnia, a rejestrację wolontariuszy zamykamy dziesiątego kwietnia. Także macie ponad trzydzieści dni na to, żeby zarejestrować swoje sztaby albo zarejestrować się jako wolontariusze. Pamiętajcie o jednym, mamy ciągle, e, sytuację covidową, więc pewne rzeczy mogą się zmieniać, pewne rzeczy będziemy weryfikować. Na dzień dzisiejszy odpalamy to, co obiecaliśmy, a z Wami widzimy się już niebawem nad rzeką. Do zobaczenia, cześć!
Jeden jest rytm, jeden rytm, jeden jest węgiel i tlen. Zwykłą losu koleją, praca, posiłek i sen. Praca, posiłek i sen. Raz tylko dany ci czas, a nie on twój, a niczyj. Z czasem się wszystko ustoi, żyj na huśtawce, żyj.